O kurwa! Tak, o to, tak zrób, do mnie, do mnie.
Ale się wczoraj napieczemy miedziane.
Siemanko, jesteście zaskoczeni miejscem, w którym się dzisiaj znaleźliśmy? Już Wam tłumaczymy, o co chodzi. Wokół nas rozpościera się piękna panorama Tatr. A jesteśmy w miejscu marzeń. Marzeń wielu z nas. No bo kto nie chciałby mieć własnej chaty w górach z widokiem na Giewont?
I teraz zaskoczymy Was jeszcze bardziej. Ta urokliwa posiadłość może być Wasza. Dokładnie, kochani, dobrze słyszeliście. Ten w pełni urządzony ekodom w parze z ekosauną możecie wygrać w siódmej gorącej loterii Almette.
Chodźcie, pokażemy Wam dokładnie, jak to wszystko wygląda. Kochani, sami zobaczcie. Pierwsze, co rzuca się w oczy po wejściu do domu, to ogromna przestrzeń.
Jest tutaj w pełni wyposażona kuchnia z piekarnikiem, ekspresem, zmywarką i oczywiście pojemną lodówką, w której zawsze traficie na jakąś pyszną przekąskę.
Oczywiście w górskim domu nie mogło zabraknąć klimatowego salonu, co najlepsze, z przepięknym widokiem na polskie góry. Jest tutaj wygodna kanapa, kominek, przy którym spędzicie chłodniejsze wieczory, no i pięćdziesięciocalowy telewizor.
A z racji tego, że dzisiaj mamy super pogodę, to zapraszam Was jeszcze na chwilkę na zewnątrz. Zobaczcie, jaki świetny taras, z którego możecie się rozkoszować wcześniej wspomnianą panoramą górskich szczytów. To, to wszystko jest po prostu piękne, no.
Ale gdyby tego było mało, to do dyspozycji macie wypasioną saunę, która jak na ekodom przystało, jest w pełni ekologiczna. A gdyby z jakiegoś powodu nie wystarczał Wam taras, to w przytulnych sypialniach z pojemnymi szafami do dyspozycji macie balkony.
Słuchajcie, jeśli chcecie, żeby ten niesamowity dom był wasz, to wystarczy, że kupicie dowolny serek Almette z informacją o loterii i weźmiecie udział w losowaniu. Więcej na ten temat przeczytacie w linku, który specjalnie dla Was umieściliśmy w opisie.
No dobrze, mam lifehack, który myślę, że autentycznie, jeżeli działa,
Jak to wychodzi żyłka, znaczy, że jest dobry.
tak, patrz co się dzieje. Znasz?
Kostki lodu znam.
No, wiem, że znasz, ale tego nie znasz.
No nie, no, no ale co?
Spokojnie, daj sekundę. I? I?
Nie, nie wierzę.
I? Zbierasz?
Nie ma opcji, nie ma opcji, wiesz, robi z tego...
Zbierasz? Zbierasz.
Wiesz, jak to człowiek robi? Jeden, wyskakuje ci drugi, upada na podłogę, podnosi, daje babci.
Dobra. Ej, a chciałem to powiedzieć, byleby moi goście nie słyszeli, tak?
No ale bo, bo ja...
Upadło na podłogę, nikt nie widział.
O Jezu, ile kostek.
Piękny Romanie, zobacz, jak jestem przygotowany. Jeden rodzaj lodowych kul, a bo to jest tak naprawdę rodzaj folii. Drugi rodzaj folii. Trzeci rodzaj folii.
To jest jeden z tych lifehacków, który marzę, żeby działał.
Słuchaj, jeden przecinek cztery miliona, ona się nie może mylić. Jadę. Myślisz, że dobrze? Hop. Nie, nie zawiedź mnie. Chcę nadal wierzyć w moc lifehacków.
No i teraz li, linie poziome.
Odwrotnie. Ech. Zobacz, trzymaj tu.
Urwiesz.
I co teraz? Trząsła.
Ty zostaliśmy oszukani, sztaba.
A ona czegoś nie otworzyła tutaj? Czekaj, czekaj, nie, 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 nie mów mi, że nie działa.
Nie.
Nie.
Następny, następny producent.
Nie.
Trzymaj. Na boki. O! Patrz.
Dobra, jedno mamy!
Ale już wiem, jak zrobić cztery naraz. Jest lepiej.
To są inne worki, no mają tam po prostu, wiesz, no.
Liga o obrony lifehacków się nie poddaje. Dawaj to.
Jest! Było! Tylko jesteś za silny, to ty nie powinieneś robić tego!
Mam tego więcej, poczekaj. Zobaczymy kogoś niesilnego.
To był pojazd!
<laughs> Dawaj, dawaj. No. To nie może działać. Działa?
To z góry wyleciały. Te, te są połączone jeszcze.
Nie. Nie.
A nie, tyłem wylatują, sorry. Kurde, nie mamy takich worków w naszym kraju.
Podsumowujemy to krótko.
To jest niesamowity pomysł na biznes. Jeżeli wprowadzicie na nasz rynek te worki, które y, widzieliśmy na TikToku, kupuję. Ktoś mógł wyprodukować takie worki.
Że przecież to nie jest fotomontaż. Tylko nasze worki czterech producentów tego nie miały, no.
Dobra, dawaj miskę, robimy poncz.
Po pierwszej nieudanej próbie w naszej tymczasowej kuchni, a waszej, przypominam o loterii, na zawsze. Postanowiłem znowu cię tu zawołać. My na to mówimy Lego dla dorosłych. Budowaliśmy wiele rzeczy z takich plastikowych rurek, od bolidu Formuły jeden po wieszak, stojak, lampę. I zazwyczaj to wszystko kleiliśmy, ten klej paprał się, obklejone ręce, obklejony stół.
Ale i...
Czy wyobrażasz sobie, że istnieje filmik, który ma, uwaga, trzydzieści osiem milionów odsłon? Jeżeli kolejny raz będziesz robił rurkowy stojak na naczynia, to zamiast kleić, go poskręcasz. Jesteśmy tutaj po to, abyśmy to sprawdzili. Zabawa z żywym ogniem, pamiętajcie, że zawsze wymaga ostrożności.
A czym to podgrzejesz?
Ha! I tutaj moja głowa. Piękna kuchnia to oznacza, że zamiast robić coś na palnikach, domek jest drewniany, to my wsadzimy nasze nypelki do piekarniczka.
Pieczemy miedziane <laughs> nakrętki.
No dobrze. Niczym wypieczona pizza wyciągnąłem tą oto nakrętkę. Rurka.
O, wciskaj ją! Tak jakbyś na siłowni cisnął ciężarek.
O! Mam. Woda, tam była woda.
Kran. Oziębiasz, tak? I wykręcasz.
Jak nie będzie gwintu, to już nic nie uwierzę. Ty, jak pięknie.
Czekaj, czekaj, no wyciągnij, jak się nie złamie, to będzie pięknie.
Ale jaki ostry i równy.
Dobra, nie.
Ty tu widzisz piękny Romanie?
Wiesz, do czego to jest pomysł?
Do czego?
Miotła ją. One się zawsze zrywają, te skubańce, albo się wyrabiają.
Do... Dobra, zróbmy, zróbmy całość. Niech... A, już się bałem, że to jest tamto. Dobrze, że nie tamto nagrzane.
O,
Medium rare, well done. Jakie wolisz?
słyszę, jak syczy.
Krzy...
Ale dymi.
Krzywy... Tak.
Ale ładnie idzie.
Czekaj, no to... Ale fabryka, fabryka, po prostu przemysł, to jest przemysł, jest plastikowy.
Jak to zadziała?
Dobra, dawaj, zobaczymy.
Ej, i ten kołnierz, wiesz co powoduje?
Nie.
Uszczelnienie.
To wlejmy wody tutaj, zobaczymy, czy cieknie. No woda jest teraz tutaj, woda jest tutaj i, i powinno cieknąć. Jak nie cieknie, znaczy, że jest szczelne. Szczelne jak wekowany słoik przez babcię. Ale czekaj, spróbuj to teraz odkręcić.
Nie, no to jest normalne. czterdzieści milionów odsłon. Napiszcie nam w komentarzu inne zastosowania tego patentu. Bo to, że działa, to działa.
Ale...
Ale po co i dlaczego?
Ale jak łatwiej teraz można budować konstrukcję z rurek.
Mam wrażenie, że od tego zaczęliśmy.
I na tym skończyliśmy. Nie wiem, czy słyszysz w oddali dzwoneczki od krów. Każdy wie, po co są, żeby krowa się nie zgubiła. I teraz tak, ta posiadłość posiada i balkony, i taras. Mój pomysł rozbijam na dwa. Jeden będzie dotyczył balkonu, drugi będzie dotyczył tarasu. Jak zrobić super fotę na balkonie? Nie tak. Najprostsza rzecz. Przesunąć. Kawałek przesunąć. Od razu pokażę Ci, co zrobimy na tarasie. Dwie zasady.
Klatka.
Trójkąt i klata.
Rozumiem, że ty będziesz modelką, a ja będę fotografem.
Ty będziesz moim aparatem, tak?
Wiesz, że ja umiem robić e, zdjęcia przecudnej natury.
Ale zrobimy najpierw tą złą wersję i potem zobaczymy, czy y, druga będzie lepsza.
Nie będę miał żadnego problemu ze złom. Robię ci zdjęcie na wprost.
Frontowe.
No powiem ci, to jest tak ładnie, że to jest ładne. A teraz co?
forty-five degrees. Tutaj byś mnie prosił, dobra.
Tutaj. Dobrze.
I ona tak o, stanęła sobie.
To jest to.
No ale to trzeba, teraz trzeba porównać. No trochę lepiej jest.
No jest lepiej.
Ja uważam, że jest trochę lepiej.
No jest. Jest zamyślony, jest piękny widok, jest nostalgia. Tu wszystko siedzi. Schodzimy na dół, idziemy na taras.
Tarasik.
Piórko jest, kapelutek jest, kompocik masz, ale Instagram wybuchnie chyba.
Czyli tak, o, no.
To będzie to. <laughs>
No po, poka. I teraz będzie pro.
Jest mocniej triangle, to jest ta ręka?
Ale...
Nie ta ręka. Bardziej, bardziej wypnij. Głowę, głowę w dół. Mam to, a teraz to. Uniesione celebracja życia. Mamy to. Tak, o to, tak zrób.
Jej!
Do mnie, do mnie.
Ale się wczoraj napitaliłem.
Wygrałeś! Sztaba, wygrałeś!
Ja nie mogę!
Mamy to!
Chłopak.
Jezu, jaka to ciężka robota z tobą jako modelem. Patrz, pan życia. Ale...
Pierwsze zdjęcie jest takie, jak byłbym tutaj u kogoś w odwiedzinach, a drugie, jakbym sam to wygrał.
Ale bajer. Gdybyśmy to zrobili bardziej poważnie, że zakładamy ci modowego Instagrama, to sztaba coś z tego będzie. Jeżeli kojarzycie temat z dżinem i pocielaniem lampy, to pokażę wam sztuczkę. Potrę łokieć i uwaga. Sztaba, twoja kolej wyskoczy.
Gdzie? Ja nie umiem skakać. <laughs> Panie, po pierwsze, gdzie my jesteśmy?
W górach ci, panie!
No to trzymaj. Po drugie, zrobiłem kilka obliczeń. Obliczenia zrobiłem po to, żeby zobaczyć, ile też wieszaków się tu y, mieści, ponieważ mój TikTok, który jest bardziej eksperymentem niż lifehackiem, odnosi się do wieszaków. Check this out.
Tu znowu bańki.
Czy ja nie kminie?
Spokojnie.
Nie rozumiem, co się wydarzyło.
Nasze ciało, nasz umysł jest taki, że jak to puścisz, założysz, to ci się automatycznie głowa obraca.
Co? Nie.
A wiesz, czemu to może działać? Pamiętasz w podstawówce albo gimnazjum, jak się robiło coś takiego, że trzymałeś ręce we framudze i potem dawałeś i się podnoszą?
Co? I tak wygląda twój W F.
No.
Ja się żeś przygotował.
<laughs> Panie, bo tak mi się to spodobało, że wziąłem na zapas, jakbyśmy dwa zgubili i trzy połamali.
Myślę, że ten jest dobrym pomysłem, wiesz?
To jest na koniec. Głowa front i teraz.
E...
O Jezus Maria!
Co ty tak? Nie gadaj! Co? Jak?
Dawaj biały, bo nie wierzę.
Nie! Ale ściemniasz mnie?
Nie no, inaczej, ja chcę głowę ustawić prosto, żeby raczej powiedzieć, że to nie działa, bo to jest głupie.
Chcesz mnie wkręcić? No. Tak?
Nie, czarny.
Co?
Weź na czarny. Weź sobie załóż.
Ściemniasz. Nie, zaczynam od tego.
Weź sobie... On jest za miękki. To jest dla mnie za miękkie trochę.
Ty, ale wa- nie, nie wiem.
No automatycznie idzie mi głowa w, w kierunku tego wieszaka.
Czekaj. O, o ku... A, ty, ła, ja mam za wielki łeb. Ale idzie.
Jak można? To sobie to rozciągnij.
A, nie.
Dobra, czekaj.
No, zamknij oczy. No i co? I co? I co?
No czuję, że mnie ciągnie w lewo.
Dobra.
Użyć.
Wiecie, że dla was jesteśmy po to, aby sprawdzać lifehacki, więc ja mam jeden test. I ty nie będziesz wiedział, którą stroną i się wyjaśni. O, robię tak. Tak, poczekaj, żeby nie było, że mam ubowa. Hmm? Tu?
No.
Puszczam. Ja. To jest najgłupszy eksperyment ever.
Au. Ale rusza ci się głowa, jak gdyby z automatu.
I to ja, o, ja, o, pomóż, ja mam za duży łeb.
Bo metalowe można rozsunąć.
Tak.
Prawie nic nie czuję. No, no nie chce mi działać, spróbuj. Biały mi nie działał.
Mi się wydaje, że to jest odruch, że chcesz coś rzucić z głowy.
Że chcesz to zrzucić z głowy.
A nie, to patrz, to jest dla mnie za duży. Konkluzja tego wszystkiego jest jedna. Idźcie do szafy i nałóżcie sobie ten wieszak na głowę. Serio.
Próbowałem z drewnianym, nie da rady. <laughs> Muszę być plastikowe, ale nie metalowe, plastikowe, yy, takie ciasne.
Tak, tak. Napiszcie w komentarzu nam o wyniku. Zobaczycie, że dzieją się cuda. Poprzedni sposób zakończyliśmy serią rodem z Saint-Tropez. Chciałem, żeby było równie luksusowo. Mamy szlafroki, żeby Wam oszczędzić widoku naszych wysportowanych ciał, ale to nie zmienia faktu, że ekosauna jest imponująca, ekodom jest imponujący, a ja mam imponującą sztuczkę dla Ciebie.
Dywanu.
Dwie gumki i możesz robić wrażenie. Trenowałem trochę i tutaj, skoro luksusowo, powiem Ci szczerze, jak jest luksusowo.
Dycha.
Zobacz, mój drogi kolego, dwie gumki.
No.
Założyłem sobie. Widzisz to piękne Romanie?
Skoncentruj się. Skoncentruj się.
No trzymam, no.
Pach! Koncentracja! Pach! Koncentracja! Pach! Aj, mój mały palec! Załóżmy, że tak. Ostatnia próba.
Serdelkowe paluchy.
Pach. Pach. Pach.
No teraz ci gładko wyszło, nie mogłeś wcześniej tak ładnie zrobić?
A? Robi wrażenie? No i teraz, kochani, tłumaczę. Trzy pierwsze gumki ściągacie kciukiem. Widzisz te piękne, Romanie? Trzy gumki zwijamy, trzy gumki dotykamy ze sobą i tą wywijamy na górę kciukami. W te dziurki powstałe wkładamy pozostałe palce, a wyciągamy.
Kciuki.
I teraz po prostu puszczamy. Uwaga, pyk, pyk, pyk. No to mi spadło. Temat prosty i robi wrażenie. Tak samo jak robi wrażenie loteria Almette.
No robi.
Staraliśmy Wam się pokazać główną nagrodę, przy okazji dobrze się bawiąc, i mam nadzieję, że to nam wyszło. Oczywiście w opisie wrzucamy Wam link, abyście mogli sobie więcej o tej loterii poczytać. Bardzo prosty temat. Kupujecie dowolne opakowanie serka Almette i niedługo, jeżeli macie farta, to możecie cieszyć się taką, nie boję się użyć tego słowa, rezydencją. Piękny Roman, ty uciekaj, odłączaj kamerę, a my na ciebie już tutaj czekamy.